Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Z tej strony Aleksander Gus, Dom Maklerski OANDA TMS Brokers. Chciałbym Was wszystkich powitać na naszym piątkowym rynkowym espresso. Tutaj na pierwszym slajdzie widać terminy, kiedy odbywają się nasze briefingi live. Zachęcam także wszystkich do zapoznania się z warunkami ryzyka w inwestowaniu w kontrakty CFD oraz zachęcam wszystkich bardzo serdecznie do pobrania naszej aplikacji mobilnej, dzięki której można między innymi oglądać nasz webinar. Na samym początku chciałbym wspomnieć tutaj o jednym z ważniejszych, główniejszych i najbardziej popularnym indeksie Nasdaq 100, gdyż w ostatnim czasie zachowuje się dość nietypowo, przynajmniej w mojej opinii. Przez ostatnie 2 miesiące, no już 2,5 praktycznie, jest on w ewidentnym trendzie spadkowym, tak jak to jest zobrazowane tutaj na tym wykresie. Aczkolwiek moim zdaniem niedługo ten trend może zostać przełamany, jak tutaj widać, no praktycznie od początku stycznia jest to bardziej taka konsolidacja jednak podążająca lekko, może nie tyle co lekko w górę, ale naruszająca powoli schemat tego trendu, który może niedługo zostać przekroczony. Mówimy tutaj bardziej o średniej perspektywie czasu, gdyż na pewno to nie będzie w krótkim czasie. Te górne ograniczenie może zostać niedługo przełamane. Co do oporów, odniosę się jeszcze może do tego niższego z grudnia, który był na poziomie 11 380. Jest on stosunkowo często powtarzany, tak, gdyż no już był chociażby prezentowany w czerwcu tego roku i następnie znowu był w lipcu parę dni. Kurs orbitował wokół tego poziomu. No aktualnie jesteśmy stosunkowo od niego daleko, więc to jest raczej można określić jako dolny opór. Przejdę teraz do ciekawszych rzeczy. Przepraszam, jeszcze tylko zaznaczę, że wczoraj S&P straciło tyle samo co Dow Jones i była to strata 0,76%, a Nasdaq 100 stracił okrągły 1%. Co do tych ciekawszych danych, jakby to można nazwać. Wczoraj odbyła się pierwsza publikacja gigantów korporacyjnych z USA, a był to Netflix, który zaprezentował swoje wyniki po sesji na Wall Street. Co do samych wyników, Okazały się one trochę gorsze od oczekiwań analityków, tak. Jednak pozytywną informacją było to, że firma zaprezentowała, że przyszło do firmy dużo nowych abonamentów, znacznie więcej niż się spodziewano. Co do samych danych, przychody wyniosły, jak tutaj widać, 7,8 miliarda dolarów, a zysk był tylko na poziomie 420 milionów. Pod względem zysku, no jak tutaj widzimy, tutaj w tabelce net income, ciężko znaleźć tutaj podobny tak niski poziom zysku. Co do przychodów, no był on lekko wyższy w porównaniu do czwartego kwartału 2021 roku, jednak z perspektywy danych publikowanych w tym roku był on praktycznie najniższy. Jedynie pierwszy kwartał był delikatnie wyższy, więc tutaj nie można mówić o jakiejś znacznej zmienności. Przyszły tydzień także będzie znacznie bardziej obfity w dane, można tak powiedzieć. No najpierw trzeba wziąć pod uwagę wyniki finansowe Tesli, czyli giganta samochodowego, będącego liderem w branży samochodów elektrycznych. Tak. Jej wyniki zostaną podane w środę. Co do samych przychodów określa się je na poziomie 25 miliardów dolarów. Następnie także w środę wyniki finansowe opublikuje spółka technologiczna IBM. W jej przypadku się prognozuje około 16 miliardów także przychodu. Dosyć ciekawym odniesieniem do następnego slajdu będzie jeszcze wspomnienie o spółce Chevron, która działa na rynku paliwowym, jest jakby no światowym gigantem tak na dobrą sprawę. Jej przychody mają wynieść około 53 miliardów dolarów. Jest tutaj o tyle to zagmatwane i ciekawe, gdyż w poprzednim kwartale było to 66 miliardów, a i tak było to znacznie nad oczekiwaniami, które były o tyle niższe. No bo gdyż w trzecim kwartale prognozowano 57 miliardów USD zysku. Dlaczego o tym mówię? Tak, tutaj przejdziemy automatycznie do sytuacji ropy. Chevron, jak już wcześniej wspomniałem, handluje ropą, jest jakby gigantem tej branży, więc zmienność na cenie baryłki ropy jest dla niego bardzo istotna. Tutaj można doszukać się przynajmniej pewnych podstaw typowo wzrostowych, tak, gdyż w ostatnim czasie Chiny ostatecznie otworzyły się praktycznie gospodarczo w 100%.
Za tym poszedł oczywiście ogólnoświatowy optymizm tego, że popyt na ropę zostanie ponownie zwiększony. Ciężko jeszcze określić, czy to jest długofalowe, bo to są naprawdę bardzo świeże dane, więc dopiero za jakiś czas będziemy mogli sprawdzić tak na dobrą sprawę, czy jest to prawdziwe. Jednak już teraz tutaj na tym wykresie tygodniowym można zauważyć przełamanie pewnych oporów i powolną tendencję wzrostową, gdyż ostatni praktycznie cały rok był raczej spadający, jakby to można nazwać. Dodałbym jeszcze tutaj o chociażby samej perspektywie głównego kartelu paliwowego OPEC, który ostatnio określił sytuację w Chinach jako ostrożny optymizm, więc to samo przez siebie mówi, jak aktualnie można podchodzić do tego instrumentu. Dodałbym tutaj jeszcze taką bardziej ciekawostkę, gdyż ostatnio się okazało, że Rosja ostatecznie ma potencjał do sprzedaży tej ropy, której nie sprzedadzą w Europie. Do krajów strefy euro, czy także do Polski oczywiście. Sprzedawano ponad połowę codziennej produkcji Rosji, a obecnie poprzez blokady praktycznie do nas to nie będzie przyjeżdżać, więc Rosja będzie musiała znaleźć nowego nabywcę dla tego paliwa. I ostatecznie się okazało, że w dużej mierze będą to nabywały Chiny i Indie. Więc tutaj pod tym względem podaż dla Rosji zostanie także utrzymana. Przedstawiłbym tutaj jeszcze kalendarium na dzisiejszy dzień i wspomniał o tym, czego możemy się spodziewać. No w Polsce oczekuje się na dane o przeciętnym zatrudnieniu, jednak ciężko powiedzieć, żeby one bardzo dużo wniosły do zmienności kursów, czy to ze złotym, czy wskaźników giełdowych. No z Polski to naprawdę jedynie to jeszcze zostaną opublikowane koniunktury konsumenckie, przepraszam, gospodarcze. Poza tym no tutaj w dużej mierze się będzie liczyć raczej na przemówienia bankierów centralnych, chociażby Thomasa Jordana z Szwajcarskiego Banku Centralnego czy Christine Lagarde z EBC, która będzie przemawiać o 11, a Thomas Jordan będzie mówił o 9. Poza tym ponownie wypowie się Patrick Harker i Christopher Waller, a to wszystko będzie po 15. Co do samych przemówień, no w ostatnim czasie dość dużo się zmieniło pod tym względem, gdyż można to tak nazwać, że już członkowie Rezerwy Federalnej nie podążają w tym samym kierunku, jakby to można nazwać, gdyż pani prezes Logan i właśnie pan wspomniany Harker bodajże w środę wypowiedzieli się bardzo, no może nie tyle co gołębio, jednak chcieli nastawić rynek na to, że ta podwyżka, to już będzie 1 lutego, będzie jednak raczej na 25%, będzie o 25%. Ale z drugiej strony, dlaczego mówimy o tej zmienności? Tego samego dnia przemawiała też Mester i Bullard, którzy z drugiej strony powiedzieli się bardzo gołębio i wspomnieli o tym, że to jednak będzie 50, więc tutaj widać jednak to rozstrzelenie. No, główną postacią jest jednak jeszcze to, że Mester i Bullard nie są w tym roku odpowiedzialni za podejmowanie tej decyzji, a Logan i Harker akurat są w komitecie w tym roku, więc możemy zastanowić nad tym, że jednak oni mają większą moc sprawczą. Chociaż i tak wszystko zależy ostatecznie od Jerome'a Powella, czyli prezesa Rezerwy Federalnej. Z danych, które zostały podane w nocy, można wspomnieć chociażby o Chinach, które pozostawiły swoją stopę procentową bez zmian na poziomie 3,65%. Z innych rzeczy warto jeszcze powiedzieć o inflacji w Japonii, która wyniosła 4%. Zarówno był to odczyt CPI, jak i odczyt bazowy. W Japonii w środę pozostawiono stopy procentowe na niezmienionym poziomie, który dalej jest ujemny. I w obliczu tego rynki spodziewały się, że jednak zostanie przynajmniej zwiększona rentowność dziesięcioletnich obligacji, jak to się mówi. Jednak tego też nie zrobiono, więc jen stosunkowo także dużo stracił, chociaż w ostatnim czasie odrabia trochę te straty. Zawsze warto wspomnieć tak o głównej parze walutowej euro-USD. Tutaj na tym interwale dziennym widać ewidentnie, że ma spore podstawy do tego, aby dalej rosnąć. Na pewno tutaj jest spory problem z przekroczeniem takiej bariery, no nie tyle co psychologicznej, bo teraz o te bariery, o okrągłe liczby kurs stale się rozbija, tak, czy to 1,0850 czy 1,07. Czy teraz można powiedzieć, że jednak na tym 1,07 kurs stale będzie się znajdował. Co do przebicia poziomu 1,09 w dłuższej perspektywie jest to możliwe, lecz w najbliższych dniach raczej to się nie powinno wydarzyć. No tutaj na pewno dużą miarę napędzającą euro, tak, jest perspektywa podwyżek stóp procentowych, a dolar na pewno sporo traci przez to, że określa się, że ruch Fedu będzie niższy niż się wstępnie spodziewano, tak jak to wyceniały rynki, bo trzeba pamiętać o tym, że jeszcze w okresie wakacyjnym spodziewano się, że na pierwszym posiedzeniu w styczniu ruch o 50 punktów bazowych będzie praktycznie oczywisty, a teraz wychodzi na to, że większość rynku już dyskontuje to, że jednak to będzie 25% punktów bazowych, przepraszam. Więc dlatego dolar ma tutaj stosunkowo pod tym względem słabe pole.
No jeszcze rynki ogólnie, można powiedzieć, boją się recesji, więc jak te nastroje, tak jak już wcześniej wspominaliśmy o indeksach giełdowych, także są trochę napięte całkiem. Na takie zakończenie jeszcze wrócę do naszego rodzimego rynku, który także dosyć efektywnie się zachowuje moim zdaniem. Jest tutaj względnie duża zmienność, tak jak tutaj widać mniej więcej przez pierwszy tydzień nowego roku indeks znacznie wzrósł, nawet dochodził nawet w pewnych momentach pod 2000 punktów, których nie widziano praktycznie od kwietnia tego roku, tamtego roku już, przepraszam. A z drugiej strony wczoraj został naruszony poziom 1900 punktów, więc tutaj jednak ta zmienność jest stosunkowo duża. No w Polsce dalej rozprawia się o perspektywie KPO, gdyż ostatecznie ustawa o Sądzie Najwyższym została podjęta przez Sejm i teraz będzie przegłosowywana w Senacie, więc jest jakaś szansa na otrzymanie tych środków. Czy to się przekłada na giełdę i na PLN-a? Na PLN-a w jakimś stopniu na pewno tak, że ogólnie no, w pierwszych momentach jakby się okazało, że pieniądze zostaną przyznane, jakaś euforia na rynku by moim zdaniem mogła wystąpić, ale jednak byłoby to stosunkowo chwilowe. No w dłuższej perspektywie spodziewamy się tych pieniędzy bardzo długo, tak, o tym się bardzo długo mówi, więc już ten temat powoli umarł, więc ciężko tutaj mówić, żeby to była jakaś znaczna zmienność. No wcześniej się określało, że to będzie bardzo umacniało złotego z tej strony, że te pieniądze, czy te pieniądze z kredytów, czy z tych pożyczek zostaną wymienione na ogólnym, otwartym rynku, więc trzeba by to rozmieniać po obecnych kursach, więc złoty by teoretycznie trochę dostał. Aczkolwiek do tego jeszcze na pewno wrócimy w najbliższych dniach, gdyż 29 bodajże stycznia Senat dopiero będzie rozważał tę ustawę, więc jeżeli by przeszło ewentualnie, to do ogólnego końca to jeszcze jest bardzo długa droga. Z mojej strony to tyle. Chciałbym Państwu bardzo podziękować za wysłuchanie mojego webinaru i do zobaczenia za tydzień. Dziękuję bardzo. Do widzenia.